Pali się?
Drodzy Państwo, to już tyle w tej części aktualności dnia. Zapraszamy po godzinie szesnastej do naszego radia, na naszą antenę. A teraz już cztery minuty po czternastej, za chwilę serwis informacyjny Radia Maryja.
Obudź się, Polsko ma, niech opadnie kłamstwa mgła. Powstań z kolan, Polsko, daj nam sprawiedliwość. Bóg, ojczyzna, honor, wiara, w sercach naszych na sztandarach. Powstańcie, dzwon Zygmunta wzywa. Obudź się, Polsko ma, niech opadnie kłamstwa mgła. Powstań z kolan, Polsko, daj nam sprawiedliwość. Bóg, ojczyzna, honor, wiara, w sercach naszych na sztandarach. Powstańcie, dzwon Zygmunta wzywa. Bądź nam zawsze naszym domem, wytęskniony, wymarzony. Obudź się, Polsko, biją dzwony. Kraju mój, Polsko ma, ojczyzno ma.
Bez zakłóceń przebiegają dostawy ropy do Polski i naszych zachodnich sąsiadów, poinformowało Ministerstwo Aktywów Państwowych.
Wcześniej spółka P E R N zapewniła, że transport tranzytem przez Białoruś do Polski rosyjskiej ropy naftowej rurociągiem Przyjaźń odbywa się bez przeszkód.
To odpowiedź na informację o wstrzymaniu przez Rosję dostaw surowca do białoruskich rafinerii.
Negocjacje białorusko-rosyjskie nie mają bezpośredniego wpływu na dostawy dla Polski, powiedział pełnomocnik rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej Piotr Naimski.
Nawet gdyby.
Zaistniała sytuacja przerwania dostaw ropy naftowej rurociągiem Przyjaźń do Polski, to polski system B E R N, jak również polskie rafinerie są w stanie sobie poradzić, co zostało w zeszłym roku w praktyce doświadczone w wyniku przesyłu zanieczyszczonej ropy, której do Polski nie można było wpuścić. Także można powiedzieć, że jesteśmy w Polsce bezpieczni, a te rokowania białorusko-rosyjskie, one oczywiście są ważne i dobrze by było, gdyby białoruskie państwo nie zostało w ten sposób zdominowane przez Rosję, która znowu używa dostaw surowców energetycznych, w tym przypadku ropy naftowej, do wywierania politycznych presji.
Białoruski koncern Biełnaftachim podał dziś, że Rosja wstrzymała od pierwszego stycznia dostawy ropy na Białoruś rurociągiem Przyjaźń. Z kolei rosyjski Transnieft poinformował, że tranzyt ropy na zachód przez terytorium Białorusi odbywa się w pełnym zakresie.
trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego roku władze w Mińsku i w Moskwie przekazały, że nie udało się osiągnąć porozumienia w sprawie warunków dostaw ropy na Białoruś.
Żaden z kandydatów ubiegających się o szefostwo w Platformie Obywatelskiej nie zapewni merytorycznej debaty, ocenia poseł PiS Mariusz Kałużny. Dziś ze startu zrezygnował Grzegorz Schetyna.
Lider P O Grzegorz Schetyna nie będzie się ubiegał o reelekcję. Jednocześnie zarekomendował na stanowisko szefa P O obecnego wiceszefa tej partii Tomasza Siemoniaka. Schetyna zapewnił o swoim wsparciu dla byłego szefa resortu obrony. Polityk zaznaczył, że zostawia partię w dużo lepszym stanie niż była jeszcze w roku dwa tysiące piętnastym. Oznacza to, że walka o władzę rozstrzygnie się między pięcioma kandydatami. Wcześniej chęć udziału w wyborach na szefa P O zgłosili szef klubu Koalicji Obywatelskiej Borys Budka, poseł Joanna Mucha, europoseł Bartosz Arłukowicz oraz senator Bogdan Zdrojewski. Poseł Mariusz Kałużny nie ma wątpliwości, że Platforma skręca w lewo. Schetyna przy wszystkich swoich wadach jest raczej umiarkowany, zaznacza parlamentarzysta.
Z punktu widzenia Polski żadna z tych kandydatur nie jest dobra, bo i w świecie wartości te kandydatury są mocno lewicowe. Pan Arłukowicz to były członek, działacz S L D. Borys Budka nieraz swoimi popisami pokazał, na co go stać, więc nie są to dobre kandydatury z punktu widzenia i wartości, ale też z punktu widzenia debaty publicznej. Ja przypomnę, że pan Borys Budka, czy pani Joanna Mucha, czy pan Arłukowicz strasznie tą debatę zaostrzają, atakują. To są osoby, które wzywały do puczu przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, wzywały do tego, żeby wychodzić na ulicę, wzywały polityków europejskich, żeby mieszać się w sprawy polskie.
Wszyscy kandydaci mówią o potrzebie głębokich zmian w partii. Jednocześnie oprócz Siemoniaka nie ukrywają krytycznego stosunku wobec stylu zarządzania Platformą przez Schetynę. Pierwsza tura wyborów nowego przewodniczącego ma się odbyć dwudziestego piątego stycznia, druga, jeśli byłaby potrzebna, ósmego lutego. W wyborach będą mieli prawo głosu wszyscy członkowie Platformy. Z Warszawy dla Radia Maryja, Zuzanna Dąbrowska.
Nie będzie kary dla matki z Miastka w województwie pomorskim, która urodziła dziecko pod wpływem alkoholu. Tak uznała prokuratura, umarzając śledztwo w tej sprawie. Co więcej, śledczy wbrew naukowym dowodom twierdzą, że życie człowieka rozpoczyna się w chwili porodu.
Dwudziestodziewięcioletnia mieszkanka Miastka urodziła pijaną córeczkę w kwietniu tego roku. Noworodek miał dziewięć dziesiątych promila w organizmie. Zdaniem prokuratury matka nie ponosi odpowiedzialności za swoje zachowanie względem płodu. W opinii śledczych dziecko poczęte staje się człowiekiem w chwili rozpoczęcia akcji porodowej.
Odnosząc się do skandalicznej sprawy, konsultor Rady do Spraw Rodziny Konferencji Episkopatu Polski Henryk Kuczaj uważa, że argumenty prokuratury nie mają żadnych podstaw prawnych.
Nie sądzę, żeby to było wykazanie się jakąś niewiedzą, ale jest to decyzja poprawna politycznie. Według mnie uległość wobec dyktatury kłamstwa. Przecież dziecko w szkole podstawowej wie, że człowiekiem się jest od poczęcia. Mówi zresztą o tym bardzo wyraźnie ustawa o Rzeczniku Praw Dziecka, która ma już dziesięć lat, że dzieckiem jest każda istota ludzka od poczęcia do osiągnięcia pełnoletności. Dziwi taka postawa. Jeżeli byśmy patrzyli na to racjonalnie, zupełnie to jest nieadekwatne do wyników badań, do praktyki klinicznej, o której zresztą też mówi Główny Inspektorat Sanitarny. Wskazuje się na to, że spożywanie alkoholu przez kobiety w ciąży ma bardzo negatywne konsekwencje.
Pijane dziecko, jakie urodziła matka z Miastka, przyszło na świat przed planowanym terminem. Noworodek miał problemy z oddychaniem i trafił do szpitala w Słupsku. Dziecko ma też wadę serca.
Narażenie dziecka na utratę życia i zdrowia zagrożone jest karą trzech lat więzienia.
Zwiększa się napięcie na Bliskim Wschodzie. Przywódca proirańskiej milicji wezwał wszystkie ugrupowania do zjednoczenia się i wyrzucenia z kraju sił Stanów Zjednoczonych.
To odpowiedź na amerykański atak rakietowy na lotnisku w Bagdadzie, w którym zginął między innymi irański generał Kasem Sulejmani. Wcześniej zamach potępił między innymi premier Iraku. Nazwał zabójstwo generała kolosalnym pogwałceniem suwerenności, które uruchomi niszczycielską wojnę w Iraku, regionie i na świecie.
Politolog profesor Mieczysław Ryba ocenia, że atak może zaognić konflikt na Bliskim Wschodzie.
Atak na Iran czy na irańskiego generała tak wysoko postawionego no jest w jakimś sensie zemstą za udział Iranu w akcji w Syrii i w wielu innych miejscach, tam gdzie interesy amerykańskie były ulokowane. No ale pamiętajmy, że Iran też ma pewne różne możliwości odwetu. Jest to bardzo zapalny region świata, Bliski Wschód. W tym względzie oczywiście na pewno nie jest Iran w stanie ugodzić same Stany Zjednoczone, no ale pamiętajmy, że ten Bliski Wschód i pokój na nim jest bardzo zagrożony, w związku z czym taka akcja no z pewnością nie przyczynia się do pokoju, ale no stanowi nowe otwarcie konfliktu i za, jego ostre zaognienie.
Sulejmani, dowódca elitarnych sił Al-Quds, został zabity wczoraj późnym wieczorem w Bagdadzie w ostrzale rakietowym sił U S A.
Zginął też jeden z dowódców irańskiej milicji, Abu Mahdi al-Muhandis. Ataku dokonano z użyciem śmigłowców bojowych lub dronów. Zginęło łącznie osiem osób, a dziewięć zostało rannych.
Rozpoczęły się kwalifikacje do trzeciego konkursu sześćdziesiątego ósmego turnieju czterech skoczni. Duże szanse na zwycięstwo w niemiecko-austriackich zawodach ma Dawid Kubacki. Oba dotychczasowe konkursy ukończył na trzecim miejscu i tę samą pozycję zajmuje w klasyfikacji generalnej turnieju.
Głównymi rywalami Polaka są dwaj najwięksi faworyci, Japończyk Ryoyu Kobayashi i Karl Geiger.
Obaj zgodnie z oczekiwaniami wyprzedzają Polaka. Strata jest jednak nieduża, bo wynosi zaledwie osiem i pół punktu.
O szansach Dawida Kubackiego na końcowe zwycięstwo mówi Wojciech Heron z redakcji sportowej Radia Maryja.
Dawid Kubacki faktycznie spisuje się znakomicie w tegorocznym turnieju czterech skoczni i jeśli odnajdzie się w końcu na Bergisel w Innsbrucku, to na pewno zakończy turniej na podium. To będzie dla niego kluczowy konkurs, bo na tej skoczni nigdy nie szło mu zbyt dobrze. Ani razu nie zakończył tam konkursu w pierwszej dziesiątce. Patrząc jednak na jego stabilną formę, można nabrać przekonania, że jutro mu się to uda.
Szczęścia do warunków atmosferycznych podczas konkursów nie ma Kamil Stoch. To właśnie niesprzyjający wiatr w dużej mierze przyczynił się do tego, że trzykrotny mistrz olimpijski w klasyfikacji generalnej turnieju czterech skoczni plasuje się dopiero na dziewiętnastej pozycji. Szósty jest Piotr Żyła, dwudziesty dziewiąty Maciej Kot, a trzydziesty Stefan Hula.
I tą informacją kończymy wiadomości w Radiu Maryja.